My się wybierzemy po prostu na miasto, odpocząć od wszystkiego, odpoczywamy od pracy jako naukowca, troszeczkę odpoczywamy też od rodziny na razie i troszeczkę też odpoczywamy od tego wszystkiego, co się zadziało. I idziemy na kręgle i weźmiemy sobie tutaj, jeżeli chodzi o kręgle, Alex, Bogusie i Erwina, bo wszystkim się przyda troszeczkę spokoju. Członkowie klubu już się nam zebrali. Co prawda mamy tutaj bardziej spotkania takie typowo naukowe, natomiast my sobie pogramy wszyscy razem w kręgle. Zaproś do gry 10 rund, 5 rund. No ja myślę, że 5 rund, tak optymalnie, z Bogusią, z Erwinem i z Alex. W ogóle, co tu jest? Czemu, Erwin, ty jesteś goły? Ale nie mają żadnego z tego nastrójnika. Ja widzę, że Erwin po prostu się poczuł, nie? Ona w tym stroju naukowca. <laughs> O ma, co by ta umiejętność gry w kręgle? No nie wygląda, jakby Nora zdobyła jakąkolwiek umiejętność. I co, drugi rzut ma, tak? No dobrze. No brawo! W barze karaoke zaczyna się happy hour, czyli tutaj, bo to jest bar karaoke. W ogóle bardzo ładna parcela. Serio, bardzo fajna. Jak wpiszecie bowling, to na pewno wam wyskoczy. Zresztą też jak tutaj przechodziliśmy, to była nazwa tej parceli, więc jak poszukujecie jej, to po prostu sobie przewincie lekko i znajdziecie ją w galerii pod tą samą nazwą. O, uwaga, teraz rzut Alex. No, Alex. Alex! Alex, jak pięknie. Alex, nie powiem wam szczerze, zaskakuje z odcinka na odcinek, nie?
Stevie Flina.
I teraz Erwin.
Oh, Bobsani. Zamona Zero. Oh, Minnesota.
Powiem tak, Erwin rzucający kulą spod kuli.
Boy, Yabalala.
Myślę, że wszyscy to po prostu chcieli zobaczyć. I jeszcze Bogusia. Bogusia jak z obrotem. Wychodzi na to, że jesteśmy najsłabsi. Trochę wstyd. <laughs> Ale jak to się dzieje? Powiedzcie mi, że jednego dnia ona była w ciąży, drugiego dnia ona zostaje porwana i znowu jest w ciąży. Ten zapylacz ma po prostu ewidentnie do niej jakiś pociąg. Ewentualnie mógłbym powiedzieć bardziej statek. Miko i Nora bardzo się teraz przyjaźnią. Przecież nawet tutaj nie ma Miko. A, teraz przyszła. A, i wy się już przyjaźnicie. A to pewnie przez tą cechę, co ona ma wykupioną, że jest tam niezwykle przyjazna, czy jakoś tak?
Dobra, nie rozmawiaj z nimi wszystkimi, tylko graj w kręgle. No ty już jesteś głodna. Dobra, każdy raz rzucił, ja myślę, że ta jedna runda, w sensie to 5 rund już dawno minęło. Weźmiemy sobie, zamówimy jedzenie i zamówimy sobie frytki ziemniaczane. Koniec tej gry. Ona się odwiesiła akurat w momencie, w którym ja powiedziałem, że jednak koniec gry, nie? Lubi ona pracowitych simów. Ja myślę, że ona bardzo lubi pracowitych simów. Zjedz sobie na spokojnie, pewnie tutaj za biureczkiem. Jeszcze nie jest czas na emeryturę, co prawda. Nie no, ja po prostu z tego Erwina nie mogę. Prawie wieczór, ale moglibyśmy sobie jeszcze tutaj pośpiewać w duecie na przykład z Alex, czemu nie? Ale przebierzmy się. Przebierzmy się, stroje, zmień strój na imprezę. Ewentualnie mam jakiś oficjalny... O, to w oficjalny się przebierzemy. Pójdziemy tutaj sobie do baru. Do baru, do pokoju. W barze już jesteśmy. I zaśpiewamy sobie razem z Alex w duecie. Czemu nie chcesz? Halo? Podejść tutaj razem. Gdzie jest reszta? Okej, idzie Erwin. Nie, on się zamknął w pokoju z Erwinem. Dobra, widzę, że tylko z Erwinem mogę zaśpiewać. Chyba oni poszli. Konkurs karaoke, no nie wytrzymam. Jak my tego nie wygramy przez niego, to ja nie wiem. To jest głos zwycięstwa, słuchajcie. Nora jeszcze jakoś brzmi, ale Erwin to totalnie niszczy. O nie, przyszła oglądać. Oj, wyszła od razu, jak tylko weszła. <laughs> O, pięknie nam poszło. Śpiewaj w konkursie karaoke. Wstrząśnięte, niezmieszane. Dobra, to zaśpiewamy wstrząśnięte, niezmieszane. Erwin, wyjdź. <laughs> Dziękuję. Posłuchał się. O, idą, idą, patrzcie. Erwin tylko wyszedł, nie? I już wszyscy są z nami. Ale wolą mnie niż... Aha. Nie przejmuj się, Nora. Pięknie śpiewasz. Okej. Skorzystajmy sobie z toalety. I możemy zrobić lekkiego psikusa, na przykład z kanapą i ją przetransformować w coś innego. No i zrobić to z kanapą. Pięknie. Z firmy Okejka.
Zakończymy sobie spotkanie i kupimy sobie bonusy klubu, bo już nas stać na coś fajniejszego. I tutaj mamy tak, do tego mamy bonus, do nauk kosmicznych. I czy my byśmy sobie chcieli tutaj dać bonus do nauk kosmicznych? Chyba tak. Klub z kontaktami. Gdy twój sim należy do tego klubu, będzie miał lepsze osiągnięcia w pracy. Bierzemy to. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jestem dumny. Nora, możesz wrócić do domu. Anaya zdobyła 100 punktów. No cóż, Nora, no, to był twój debiut. Niech się Anaya lepiej pochwali, czy udało się jej zniszczyć złą roślinę i ocalić całe miasto. Nie denerwuj się. Okej, jakiś bezdomny. Na niego też nie zwracamy uwagi. O kurczę, on biegnie. Dobra, biega w kółko. To nie jest żaden problem. No, Nora wygląda na szczęśliwą. Wróciliśmy sobie do domku, zjemy sobie naszą rybkę przygotowaną wcześniej, damy ją do lodówki, żeby zaoszczędzić czas na gotowaniu. Dzieciaczki, no skorzystaj sobie lepiej. Aha, ty nie skorzystasz. A mogę dać higienę, żeby ona ci coś zrobiła? Na przykład, nie wiem, umyj mnie. O, tilapie teraz zjesz. Ojejku, on jest nieporadny. Spokojnie, jutro jak wstaniemy, to zajmiemy się dzieciaczkami. Ja sobie ich teraz tutaj poogarniam troszeczkę, póki Nora będzie spała. Skorzystaj z nocnika, nie rozmawiaj z nią. Tylko nie budźcie mamusi. Proszę. I on jest brudny, to też przede wszystkim. Dobra, kolejna szybka zmiana. Po szybkiej zmianie. <laughs> O, chcę wykąpać dzieciaczki po prostu. Nie, naprawdę, już na przyszły odcinek ogarnę cały domek. Dla was i dla dzieci bardziej. Przygotuj kąpiel z bąbelkami. W sumie to najpierw moglibyśmy ją nakarmić, tą dziewczynkę. Otwórz. Weźmiemy tą rybę. Zawołaj na posiłek. Weź porcję dla Nyx. Wstawaj, od razu dasz jej porcję. Ty jak tam? No ty ogólnie jesteś, można powiedzieć, że zadbany, tylko jeszcze zabawa, towarzystwo, no i ciebie trzeba byłoby wykąpać, bo jesteś naprawdę bardzo brudny. Ale to on niech się w tym czasie pobawi mackowym Maciusiem. Dałaś to jedzonko jej? Tak, ona sobie na spokojnie będzie mogła teraz zjeść. My możemy wykąpać w tym czasie z bąbelkami Proximka. Ale wykąpać Proximka nie oznacza usiąść z Nyx, tak? Chyba że Proxim przez to, że bawi się, to nie można. Nie wiem, powiem, że mam mega chaos. Nie wiem, czy to nie jest przez mody, chociaż nie, u mnie w prywatnej rozgrywce się tak nie dzieje jak tutaj, nie?
Nora i Proxy mają surową dynamikę. A wiecie co? Tak. Damy tak. To dziecko, które mieszkało w stodole przez prawie całe swoje dzieciństwo. Jaką oni mają mieć inną dynamikę? Pranie by też wypadało zrobić, bo już widziałem też i tam w stodole, że było dosyć dużo tego wszystkiego. Okej, Proxy prawie że wykąpany. No i przy okazji sobie i zabawę za jednym razem mamy wszystko załatwione. Ale widzę, że te kąpanie postęp przy tym zielonym to prawie wcale. <laughs> Okej, położymy go tutaj gdzieś, a on po prostu tutaj sobie stoi. I jeszcze moglibyśmy sobie dla Nyx tak samo przygotować taką kąpiel z bąbelkami. Bo ona też jest i brudna, i brakuje jej zabawy, także fajnie byłoby spędzić z nimi czas. My też byśmy potrzebowali lekkiej kąpieli. I więcej snu jeszcze. Dobrze, no to tak, ty sobie jeszcze toddlerku mój malutki. Mógłbyś sobie tutaj pogaworzyć, albo obejmij sobie. Nie, nie, tylko nie uderz, nie uderz. Porozmawiaj. Potem go zakolejkujemy. Nyx i Nora bardzo się przyjaźnią. No i super. Poprawiaj humor. Rodzinny całus. Nora zaczyna pracę za godzinę. To szybko idziemy spać. My do pracy, a wieczorem może sobie skoczymy gdzieś z dzieciakami. W ogóle co tutaj jest? A talerz śmierdzący. Katarzyna Włókiewicz. Co ty chcesz, Kasiu? Hej Nora, Jules Rico sprawia wrażenie całkiem uroczego. Czy uważasz, że randka to dobry pomysł? Tak, zgódź się. Wszystko teraz jest dobrym pomysłem. To byśmy mogli sobie tutaj naprawić. Dobra, później naprawimy. Skoczymy sobie do pracy jeszcze. Mamy codzienne eksperymenty. Ona jest troszeczkę brudna, no ale wiecie, to jest już, może powiedzmy, że nasza codzienność, jeżeli chodzi o Norę. Podaj Simowi jedzenie syntetyczne. Czy ja to mogę podać sobie? Sobie niestety nie mogę, ale słuchajcie, mamy wiosnę, więc być może nam plony już tutaj wejdą, czy dalej nie? Dalej nie. No to kupujemy nasiona, no cóż. Kupimy nasiona czosnku, albo nie, kocimiętki i hodowli owoców może? Tak byśmy to zrobili. Otwórz paczkę nasion, otwórz paczkę nasion. I tutaj też jeszcze sobie otworzymy wszystkiego. Jejku, 18 truskawek. Mogę to zjeść? Bo ona jest chyba tak troszeczkę głodna tylko. Syntezuj specyfik, jedzenie syntetyczne. Udało się zrobić jedzenie syntetyczne, to teraz podamy je na przykład Markusowi. On w sumie, wiecie, siedzi cały czas za tą recepcją, tak żebyśmy to mogli mu dać. Tylko gdzie to jest interakcja? W przyjaznych. Okej, testuj specyfik. W sumie oczy mi wybije zaraz. <laughs> Przygotuj skażony specyfik. No, skażonego specyfiku to ja nie mam pojęcia, jak zrobić, ale popracujemy sobie z rakietą przez 10 minut. Ulepsz miotacz sim promieni, dodając funkcję kontroli umysłów sprzątaj. Tak, będziemy mogli zaprosić teraz tą Eloizę z pracy, żeby nam sprzątała. Ulepsz miotacz sim promieni. Przebierz. A jejku, nie, nie, nie przebierz, nie przebierz. Sprzątaj. Chociaż przebierz też byśmy mogli zrobić, ale poczekamy, aż się nam wyświetli tutaj w pracy. Ból brzucha, nie, ja nie mogę na to patrzeć. Kontroluj umysł Sima, zmuszając go do sprzątania. Halo! Okej, jest Nora. Norą. Nora noże też może kazać. Transformacja Sima? Nie. A nie ulepsz, miałem użyć tego. Chyba tego w ten sposób nie mogę. Okej, kostkarka. Kontroluj umysł, sprzątaj. Powiedziałbym coś, ale tego nie powiem. <laughs> Każ współpracownikowi analizować kryształy. Ona teraz będzie sprzątać, to jemu możemy. Erik... O nie, jej. Jej. Przyjazne, no przyjazne powitanie musimy. Ale ja się chyba z nią przez to zaprzyjaźnię teraz.
Oh.
No może jednak nie. Okej, jednak nie. Dobrze, i teraz tu miało być, jak to było? Każ analizować kryształy. Tylko że ja nie wiem, gdzie to będzie. Tu jest, okej. Każ analizować kryształy. Pięknie. Majsterkuj z ekspresem do kawy. To sobie zaraz to zrobimy. Ona tutaj chyba ma prysznic w pracy, więc mogłaby sobie pójść się wykąpać. Ale ja sobie poszukam ekspresu w tym czasie. Nie wiem, czy on nie będzie gdzieś u góry. Tu jest ekspres. Majsterkuj. Głodna jesteś, no spokojnie. O, fajnie, posprzątała. Analizuj kryształy. Okej. Tu było do analizowania? Tak. Analizuj roślinność, próbkę, kolekcję, kryształ. Piąty poziom komunikacji. Pięknie. Zaliczone i każ analizować współpracownikowe metale. Dobra, przyjazne, przyjaźnie, przywitanie.
I tutaj tak, więcej opcji, wydawaj polecenia, analizować metale. I mamy zakończone, także super. Też nic więcej nie mam. Okej, pracuję nad wynalazkiem, ulepsz majsterkuj. A ty się nie wykąpałaś ostatecznie, to leć pod ten prysznic szybko. No idź pod prysznic. No i padła nam z omdlenia po prostu. I mamy awans. Jako ufolog. No my to się chyba najbardziej znamy na UFO. Drzwi porada i okno pancerne zdobywamy. Ekstra. Mamy hajsik, mamy 2000. No. I słuchajcie, ja myślę, że z tego już będą fajne dwa odcinki. Także słuchajcie, podsumowując, odkryliśmy cały sekret Strangerville, dzieciaczki nam dorosły, oddaliśmy Sagittariusa w ręce przyjaciółki Alex, byliśmy na kręglach, zdobyliśmy awans, troszeczkę poprzerabialiśmy w domku, przeszliśmy też przez Sylwestra, tak powiedzmy okrężną drogą, ale przeszliśmy. I mamy kolejne dziecko, także ja myślę, że na dzisiaj już naprawdę wystarczy wrażeń. Ja, słuchajcie, teraz znikam na tydzień, także zostawiam was tutaj z tymi odcinkami, a jak wrócę, to obiecuję, że widzimy się w całkowicie nowym domku. Ja też osobiście troszeczkę pogram Norą, żeby zarobić, chociaż w sumie nie wiem, czy nie chciałbym, żebyście nie przegapili urodzin. Mają urodziny za jeden dzień, jeszcze mógłbym to dograć, ale nie, za dużo, za dużo byłoby postarzania tego wszystkiego. <laughs> Także po prostu zrobimy sobie tak, że ja postaram się pograć, jak będą urodzinki, to po prostu dogram i wam ładnie to wkleję. Ja będę zarabiać pieniążki i będziemy mieć nowy domek. Słuchajcie, jeszcze raz dziękuję i żegnam się z wami. Pa!